Mieszało się racjonalizm z jego emocjami, być może z chorobą psychiczną i to jest fakt. Chciałem Państwu powiedzieć, że bardzo niewielu sprawców zakłada tego typu konsekwencje. Posiedzę, bo sprawca działający z premedytacją, Państwu powiedziałem, przygotowuje plan, działa, ale <laughs> przygotowuje sobie alibi.
Czyli on by nie, nie zostanie, taki sprawca nie zostanie, tak, na miejscu zbrodni.
A tu nie nastąpiło to. On jednak nie zakładał, że zabije, dokonał spełnienia. To jest moja subiektywna ocena, na które nie jestem w stanie odpowiedzieć, bo to co inne, to myślę, że jeżeli nawet powiedziałem coś innego, to, to wypłynie niedługo z akt sprawy.
Mhm.
Na zakończenie, jak będzie akt oskarżenia, będzie to wszystko do przeczytania. Natomiast nie zakładam, że on mógł sobie tak racjonalizować do tego stopnia konsekwencje swojego czynu, że rodzice go wybronią. Być może ten etap racjonalizacji będzie u niego za kilka miesięcy.
Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.